Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Za chwilę wykonam utwór pianistyczny. No bez przesady, utwór. Chodzi mi o to, żeby tak nie przedłużać, a i tak piosenka będzie krótka dzisiaj, że sytuacja na naszym froncie, nie mówię o froncie tym takim wschodnim, tylko mówię o naszej sytuacji globalnie politycznej, jest taka, że mieliśmy dostać 57 miliardów z Funduszu Odbudowy, z Unii Europejskiej. Tych pieniędzy jakoś chwilowo nie ma. Ani smrodu, ani popiołu. Oraz jeszcze płacimy kary. Nie dość, że nie mamy pieniędzy, to jeszcze płacimy kary Unii za to, że chłopaki nie potrafią się dogadać w koalicji. No i sytuacja jest lekko śmierdząca, że tak powiem. I właśnie w sprawie sytuacji owej śmierdzącej dzisiaj specjalny utwór dla Państwa pod tytułem Brutusy 2. Po ekspansji wirusowej wymyśliły tęgie głowy, że powstanie w Europie zacny fundusz odbudowy. Sejm Nadwiślańskiego kraju też nie widział w tym przeszkody i ratyfikował fundusz. Tu się pojawiły schody. Polska miała dostać kasę na warunkach bardzo dobrych, tyle że pójść w niebyt muszą KRS-y pana Ziobry, plan Marshalla nowoczesny, Morawiecki krzyczy z dala, na co Brutus Ziobro woła. Plan Marshalla niech wywala. Rok upłynął przepychanki między partyjkami dwiema, każda pragnie dobra kraju, forsy zaś funduszu nie ma, aż tu nagle Brutus drugi, Tusk niejaki, to chce sprawić, by Brutusa Ziobrę zgnębić i przed sądem go postawić. Tutaj kółko się zamyka, bo PiS honor sobie wsadzi. Będzie musiał bronić Ziobry, mimo że ten strasznie wadzi. Walczą chłopcy w piaskownicy, tak jak mają to w zwyczaju. Fundusz leży zaś i kwiczy. Wszystko to dla dobra kraju. <laughs> Co imienin, to imienin. Dzisiaj, 6 maja, drodzy Państwo, imieniny obchodzą Bartłomiej. To pewnie ten <laughs> Bartłomieju. Benedykta, Domagniew, Edbert, Ewodia, Ewodiusz, Filip, Franciszek, Jakub, Jan, Judyta, Jurand, Miłodrok, Placyd i Teodot. Wszystkiego najlepszego kochanemu Państwu obchodzącemu dzisiaj. A poza tym oczywiście dzięki serdeczne wszystkim Państwu patronom. Zaglądajcie do mnie, wspierajcie. Do zobaczenia, do jutra. Kłaniam się Państwu.